Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmie pokażę Wam, jak moja instalacja sprawowała się zimą. W tym filmie zostaną poruszone takie tematy jak odśnieżanie paneli, mycie paneli po zimie i ile energii dostarczyła moja instalacja podczas zimy, jeśli chodzi o autokonsumpcję. Na tą chłodniejszą porę roku też zmieniam ustawienia magazynu energii. Jeżeli chodzi o moją instalację, to jest to 10 kWp, instalacja zbudowana na mikroinwerterach, na inwerterze hybrydowym z magazynem energii. Do ogrzewania domu i ciepłej wody użytkowej w tych miesiącach właśnie takich bezsłonecznych używany jest piec jednofunkcyjny, gazowy. Okresem zimowym dla mojej instalacji fotowoltaicznej nazywam okres, gdzie już muszę wspomagać się energią z sieci elektroenergetycznej. Jeżeli chodzi o te miesiące letnie, no to tam 95-98% mam energii ze słońca i nie muszę pobierać jej z sieci. Zapewnia mi to magazyn energii. Natomiast w zależności od pogody, to mniej więcej tak od połowy października do połowy marca muszę wspomagać się energią pobieraną z sieci elektroenergetycznej. Od połowy października przestawiam magazyn energii, tak żeby był cały czas w połowie naładowany. I chodzi tutaj o to, że zmierzyłem sobie słoneczny dzień po tym 15 października, jaki występuje, i w bezchmurny dzień, gdyś cały dzień świeciło słońce, energii starczało na to, żeby pokryć zapotrzebowanie domu i naładować tam do 50% magazyn energii. Dlatego postanowiłem przestawić właśnie magazyn energii, żeby w zimie miał 50% zapasu, że w razie gdyby zabrakło prądu, no to mam jeszcze te 30% w magazynie energii, tak żeby z tego skorzystać, ponieważ nie rozładowuję do zera magazynu energii, tylko do 20% maksymalnie mogę rozładować magazyn energii, a ładować do 100%. Dodatkowo takie przetrzymywanie tego magazynu energii, który jest do połowy cały czas naładowany, jest lepsze niż trzymanie go, nie wiem, na 10% czy na 20% pojemności, zwłaszcza gdy ten okres trwa praktycznie 5 miesięcy. Jeżeli chodzi o tą zimę, no to nie była ona zbyt śnieżna, kilka razy pojawił się śnieg i teraz jest takie pytanie, czy odśnieżać te panele fotowoltaiczne, czy nie. Jeżeli chodzi o mnie, no to ja mam tutaj bardzo dobry dostęp do tych paneli, także bardzo łatwo mogę je odśnieżać. No i jeżeli chodzi o tą zimę, no to dwa razy odśnieżałem panele. Za pierwszym razem poczekałem sobie, aż będzie taka odwilż, także mogłem po prostu bez problemu ściągnąć ten śnieg, który nie przywierał, nie przymarzł do panela. Za drugim razem już nie poszło tak łatwo, mogłem tylko zrzucić jak gdyby tą górną warstwę śniegu, a ta warstwa, która przymarzła do panela, no to musiała sama po prostu się stopić od słońca i od wyższej temperatury. Jeżeli chodzi o te panele, które Są praktycznie ustawione na kąt 25 stopni w pionie, no to śnieg na nich zbyt długo nie leżał. Po prostu szybko się roztapiał albo zjeżdżał po prostu na dół. Jedyne, o co musiałem zadbać, to żeby po prostu narożniki nie były przysypane śniegiem, który zsunął się z paneli. No i jeżeli są panele po prostu na dachu skośnym, gdzie jest trudny dostęp, no to lepiej nie odśnieżać takich paneli. Trzeba też uważać na to, żeby tych paneli nie uszkodzić i jeżeli nie leży zbyt dużo śniegu na takich panelach, no to w bardzo szybki sposób te panele same jak gdyby się oczyszczały. Napiszcie w komentarzu, czy wy odśnieżacie panele i czy macie łatwy dostęp do odśnieżenia tych paneli. Jeżeli chodzi o produkcję, czyli zyski z tego odśnieżenia, no to są pomijalne. Panele w okresie zimowym produkują bardzo mało, dlatego z kasowego punktu widzenia nie opłaca się odśnieżać paneli. Chyba że jesteśmy w totalnym off-gridzie i każda kilowatogodzina jest na miarę złota. Jeżeli chodzi o zużycie w tych miesiącach październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, no to średnio miesięcznie zapotrzebowanie budynku to jest 640 kWh. Jeżeli chodzi o te okresy sprzed założenia fotowoltaiki, no to tam było około 500 kWh na miesiąc średnia. No i tutaj, tak jak widzicie, zwiększyło się to o 140 kWh w miesiącu po założeniu fotowoltaiki. Teraz widzicie odczyty z licznika, który jest zamontowany przez zakład energetyczny. I tak jak tutaj widzicie, w październiku była konsumpcja z sieci 402 kWh, resztę to była autokonsumpcja i dodatkowo zostało wysłane do sieci 269 kWh. W listopadzie pobrałem z sieci 488 kWh i wysłałem do sieci 133 kWh. Jeżeli chodzi o tą energię wysłaną, to jest tylko ten nadmiar jak gdyby produkcji, która nie została wpakowana w magazyn energii. Jeżeli chodzi o grudzień, no to tutaj mamy pobrane z sieci 595 kW i wysłane do sieci 60 kWh. I tak jak widzicie, to jest ta energia przed bilansowaniem. Jeżeli kliknę sobie tutaj po bilansowaniu, jak to wygląda, no to pobrane z sieci to, za co będę musiał zapłacić, to jest 170 kWh i to, co sprzedałem, to jest 37 kWh. W listopadzie to było już 355 kWh pobrane z sieci i za to będę musiał zapłacić. Tutaj 535 kWh było pobrane z sieci i to jest też W grudniu to jest moim zdaniem najgorszy miesiąc, to jest 535 kWh pobranych z sieci i za to będę musiał zapłacić albo całą kwotę, jeżeli w depozycie mi zabraknie, albo ten przesyłowe 23 grosze za kilowatogodzinę. No i teraz przejdziemy do stycznia. Jeżeli chodzi o styczeń, no to pobrana energia z sieci przed bilansowaniem to jest 534 kWh i wysłana do sieci 104 kWh. Luty był krótszy, jeżeli chodzi o dni, dlatego jest to tylko 425 kWh pobranych z sieci i 151 kWh wysłanych do sieci. I w marcu, dlatego mówię, że marzec to jest właśnie połowę marca, no to jest ten czas, kiedy już ta instalacja przechodzi jak gdyby na off-grid, w sensie takim, że nie pobiera już energii, za którą trzeba zapłacić do sieci. I tutaj jest tak, pobrane 372 kWh i wysłane 452 kWh. Jeżeli zbilansujemy to, no to 429 kWh styczeń, 282 kWh luty i małe tam wysłanie w słoneczny dzień to było 8 kWh i w marcu pobrane 98 kWh i wysłane już 178 kWh. Czyli tutaj praktycznie kwiecień, no to powinno być już tylko jak gdyby wysyłane i jak gdyby z akumulatora będzie pobierana całość jak gdyby energii. Oczywiście jeśli zdarzą się pod rząd kilka dni takich deszczowych z mocnymi chmurami, no to też jakaś tam energia zostanie pobrana, ale są to już takie 5% maksymalnie zapotrzebowania mojego domu. Jeżeli chodzi o tą energię, którą tutaj pobrałem z sieci, sobie sumuję przez te 6 miesięcy, ile tej energii pobrałem, to jest 1869 kWh i tą energię kupię po samym koszcie przesyłu, ponieważ miałem dość dużo w depozycie, jeżeli chodzi o tą energię właśnie zgromadzoną i sprzedaną w lecie. I jeżeli sobie pomnożę te 1869 kWh razy 23 grosze, no to wychodzi około 430 zł za te całe 6 miesięcy do zapłaty za energię. Do tego jeszcze będą doliczone koszty abonamentu i opłaty stałe, dlatego zobaczę właśnie po rachunkach, jak to po prostu będzie wyglądało. Dodatkowo w depozycie zostało mi jeszcze 536 zł i teraz zastanawiam się, czy przepalić to w tym moim urządzeniu, które jest podłączone do centralnego ogrzewania z grzałką, czy poczekać i sprawdzić, ile tak naprawdę Enea będzie chciała mi jak gdyby przelać na konto z tej właśnie kwoty. Ponieważ tego bardzo chcę się dowiedzieć, ponieważ nie cała kwota zostanie przelana, ona jest uzależniona od tego, ile wysłaliśmy energii do sieci. Napiszcie w komentarzu, czy wy już mieliście właśnie zwrot tego depozytu i jak to wygląda, czy to jest ze stratą, czy nie. Czy jeszcze tam zjechać, nie wiem, do 200 zł, żeby po prostu było pewne, że cała ta kwota zostanie zwrócona. Pod koniec marca przeprowadziłem przegląd paneli i okazało się, że one są zabrudzone. Jeżeli chodzi o ten brud, który jest na całej jak gdyby powierzchni paneli, no to prawdopodobnie zostałby on zmyty z pierwszą jak gdyby ulewą. Problem z zabrudzeniami pojawia się właśnie, gdy te panele są jak gdyby na płasko położone. W moim przypadku jest tam kąt w przybliżeniu 17 stopni i 13 stopni względem poziomu. Po każdym deszczu w narożnikach w dolnej części panela zbiera się woda i ona po prostu wysycha. I wszystkie te paprochy, które w tej wodzie są, wysychają i osadzają się na dolnej części panela. Do tego stopnia, że część tych układów roboczych panela jest przysłonięta warstwą takiego pyłu. Przysłonięcie właśnie tych układów roboczych skutkuje tym, że cały panel traci jak gdyby na mocy. Dlatego postanowiłem wymyć te panele. No i tutaj do mycia tych paneli użyję takiej specjalnej szczotki, do której podłączony jest wąż z wodą i ona bardzo dobrze radzi sobie właśnie z tym brudem. Dodatkowo też chciałem ruszyć ten brud, tak żeby potem deszcz dobrze to po prostu spłukał i żeby one nie czekały po prostu na mocną ulewę. Jeżeli chodzi o takie mycie paneli, no to obawiałem się dwóch rzeczy. Pierwsza z nich to, że może porazić mnie prąd. No i skąd taka obawa? No ponieważ w stringu tam jest napięcie, nie wiem, 350 V prądu stałego. W moim tutaj stringu jest 8 paneli, ale są stringi, które posiadają więcej paneli i nawet te napięcia dochodzą do 800 V. Napiszcie w komentarzu, czy wybraliście pod uwagę właśnie to zagrożenie porażenia prądem podczas mycia paneli i czy to zagrożenie jest wysokie czy niskie. Jeżeli chodzi o deszcz, no to tam jest raczej miękka woda, także nie będzie ona zostawiała osadu od kamienia na panelu. Dlatego ja do wyczyszczenia właśnie tych paneli użyłem wody, która wcześniej przeszła przez odkamieniacz. Profesjonalne firmy używają wody destylowanej. Ktoś by mógł powiedzieć, że mycie paneli to jest tak proste jak mycie okien, ale to jest nieprawda, dlatego ze względu na to, że podczas mycia paneli fotowoltaicznych może porazić Was prąd, najlepiej jest do tego wezwać firmę, która po prostu zajmuje się profesjonalnie myciem paneli fotowoltaicznych. Dodatkowa obawa, jaka powstała podczas właśnie mycia wodą, to to, że ta woda jest zimna, a panel na słońcu może być rozgrzany. No i jeżeli polejemy zimną wodę panel, no to może on po prostu pęknąć. Dlatego ja postanowiłem umyć te panele jak gdyby z samego rana, gdzie jeszcze słońce nie pada bezpośrednio na te panele i gdzie nie są one po prostu nagrzane. Po wymyciu tych paneli, jeżeli chodzi o przyrost produkcji, no to był on z rzędu tam 500 watów na instalacji 10 kW. Dlatego powtórzę jeszcze raz, do mycia paneli najlepiej jest zatrudnić firmę, która się specjalizuje właśnie w czyszczeniu paneli fotowoltaicznych. Aby zapobiec właśnie zbieraniu się wody w tych narożnikach paneli, zamontowałem takie specjalne elementy, które mają za zadanie spuścić tą wodę, która by tutaj się zebrała i chciała wysychać w tym miejscu. No i zobaczę, jak to się sprawdzi. Na niektórych panelach musiałem założyć to z dwóch stron, a na tych panelach, gdzie dokładnie wiedziałem, gdzie jest panel niżej położony, no to są założone po jednym takim elemencie w tym najniższym punkcie panela. To tyle w tym filmiku, a ja zapraszam Was na film, jak zwiększyć autokonsumpcję w domu. Cześć!